Okej, siema, siema, tutaj xCZEDU. Mam dla was do omówienia krótki vlog, na którym będę wam mówić o hakerce Pupci. Yy, tak, yy, gadałem z nią na Skype'ie, na TeamSpeaku. Graliśmy sobie spokojnie w, w Minecrafta. No i się okazało, że potrzebował mojego I P, adresu, bo zostałem zbanowany. Dlatego, że miałem y, różną paczkę cheatów, co nie? Bo ja jestem cheater, to jakie tam oskarżają mnie, ja po prostu mam, skill, mam skilla i tyle, co nie? No i zhakowa-, i skopiowała moje I P, tak, tak, I P i mi zhakowała po prostu, yy, yy, no skopiowała moje, yy, mój adres I P internetu i mi założyła hasło na płytę główną. Nie wiem, jakim cudem zrobiła, ale to jest hakerka. Nie ufajcie jej. Jak zawsze chodzicie na jakiś serwer, to patrzcie, czy nikt nie jest pod nickiem Pupcia x Kutas. Yy, zawsze to sprawdzajcie. No. Yy, tu macie moje nozdrza. Tak jakbyście chcieli je widzieć. O, o moje oko. O. Okej, no. Bo było takie pytanie, że się robiło twoje nozdrza. Pokazałem. Już jestem zadowolony widzu. <clears throat> No. I nie ufajcie jej, Pupcia, haker. Dziękuję, dobranoc, koniec imprezy. To tak. I ja się zawsze będę próbował żegnać yy, pożegnaniem ubu dubu jebać pupcie. Jak so much. No, dziękuję, dobranoc, koniec imprezy. Tak, jeszcze tak, mistrzowskie czoło. Du, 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 du.